Witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj opowiem Wam, dlaczego warto jest odkrywać pasję w każdym momencie swojego życia. Mamy z nami Anię, która przyjechała ze Szwajcarii. Spotkałyśmy się na wyjeździe narciarskim w słonecznych Dolomitach. Witam Cię, kochana, bardzo serdecznie.
Witaj, Magda. Dziękuję, że mnie zaprosiłaś. To jest niesamowite, o czym chciałam Wam powiedzieć. Co mi się w życiu przytrafiło. Wyjechałam do Szwajcarii, mając 46 lat. Nauczyłam się jeździć na nartach i uwielbiam piesze wędrówki po górach. To daje naprawdę dużo radości. Możesz odpoczywać, możesz odreagować stres. Moja praca jest bardzo wymagająca i potrzebuje dużo, dużo energii. Tam mogę naładować akumulatory i to jest naprawdę wspaniała rzecz.
Brawo, super.
Dziękuję.
Jak to się stało, że znalazłaś się tutaj, w słonecznych Dolomitach?
Słuchaj, Magda, ja po prostu przyjechałam przez firmę Mirka, który nas tutaj zaprosił, Oje. Zorganizował cały pobyt. Muszę powiedzieć, że zrobił to naprawdę profesjonalnie. Pokazał nam różne stoki, dodał nam odwagi, żeby jeździć nie tylko po niebieskich szlakach i za to mu bardzo dziękuję.
Zdecydowanie, ja też się dołączam. I jeżeli jesteście zainteresowani ofertą Mirka wyjazdu w słoneczne Dolomity, odwiedźcie stronę. Jaka to była strona? topkite.pl.
PL.
Dzięki, Mirek, wyjazd był super. Dziękuję Ci, Aniu, bardzo za to, że mogłyśmy porozmawiać. Super, cieszę się, że się poznałyśmy.
Dziękuję również i cieszę się, że wspólnie mogłyśmy pojeździć na nartach i nie tylko.